A macie może jakieś jaranie? Coś do lówki nabić?
Jakbyś miał, to ja bym z chęcią kupił.
Kupiłbyś? No masz coś przy sobie?
Nie mam nic, ale mam kontakty.
Masz kontakty?
Tak.
Dobrze, to będziesz się tłumaczył policji, proszę bardzo, idziemy.
Co? Nie, nie!
Jak nie? Proszę bardzo.
trzysta cztery, zgłaszam się. trzysta cztery, radio został wysłany, czekaj na miejscu.
Co spokojnie?
Spokojnie, ja tak tylko powiedziałem.
Co powiedziałeś? Dobrze, będziesz się tłumaczył policji.
Ja nie znam żadnych ludzi.
Dobrze, dobrze, e, wszystko się wyjaśni na komendzie.
Ej, nie no, przepraszam bardzo.
Ja też cię przepraszam.
Spokojnie.
No dobrze, ale ty mi się nie tłumacz teraz, dzieciaku.
Nie, nie.
Ej, sorry, ziomeczku, słuchaj. A miałbyś może jakieś jaranie załatwić?
Ale
Miałbyś może ten jakieś jaranie?
coś, no wiesz, no coś tam jest, coś by się znalazło.
Sorry, ej, to źle wygląda.
No <laughs> ja wiem, że to źle wygląda i to faktycznie źle wygląda, bo masz człowieku przesrane teraz.
Dobra, usiądźmy, usiądźmy, porozmawiajmy.
No. No to proszę, no tłumacz się, o co chodzi.
Bądźmy spokojni, ja nie znam żadnych ludzi. Ja tak powiedziałem, bo chciałem wyjść na fajnego w oczach koleżanki. No, proszę pana.
Dobrze, yy, wykażę to śledztwo, to już nie w mojej, nie w mojej kwestii. No ile masz lat?
siedem, szesnaście.
Ile?
Sorry, szesnaście.
szesnaście.
Tak, naprawdę.
Naprawdę? To cię mogę puścić.
Za trzy miesiące.
A, a, a wiesz czemu? Bo jesteś wkręcony, tam jest kamerka.
Czemu?
Masz coś przy sobie?
Co no? No coś, coś, no możliwe, no to ile, wiesz, w zależności ilość, ten, no to wiesz.
Tak? Ile? Ile? Na glebę, kurwa! Na glebę, kurwa! Mówię. Na glebę, policja! Policja na ziemię! Słyszysz? Poczekasz tu sobie na patrol teraz. Mógłbyś coś załatwić?
To zależy, bo nie dla nieznajomych zbytnio.
No masz jakiś numer do, dojść jakiegoś do dealera? No ale, no ale przecież ten, tylko potrzebuję jednorazowy numer, co? Dałbyś radę?
Nie no, ale ty miałbyś od razu na teraz dawać?
No tak, no, no, mam kasę, możemy się ten...
Dobra, to no chyba, że tak.
Tu masz jakieś dojścia?
Nie no, to coś znajdę, nie?
Dobra, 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 czekajcie. Były zero zero, yy, zgawiamy go!
On to brał. Ja widziałem.
Coś też cię widziałem, dobrze, nie kłam.
Ale nie robiłem, no.
Dokumenty jakieś macie?
Nie mamy.
Legitymacja szkolna.
Nic.
No jak nic?
Zaraz się sprawdzę. Nie, nie ma.
Proszę pana.
Ja tylko mam komórkę.
Ja nic nie mam.
No, Blochu. Blochu, co ty narobiłeś?
Michał.
Nie, rozumiem po mamy, Mikołaj.
Po co?
No, no co narobił, no?
Może pan to skonfiskować i nas puścić?